Jest sobota, ósmego maja, minęła godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Konrado Moreno. Pora na losowanie gier Lotto. Zacznę od dobrych wiadomości. We wczorajszym losowaniu Eurojackpot odnotowaliśmy w Polsce około czterdziestu pięciu tysięcy wygranych niższych stopni. Z kolei w gierkach znaleźli już Państwo ponad dwadzieścia sześć milionów złotych. A gierki to internetowe loterie pieniężne. Można w nie grać o każdej porze dnia i nocy na w w w kropka lotto kropka p l. Jest ich dziewięć, a do zgarnięcia jest milion złotych. Do tego wygrane z gierek trafiają od razu na e-portfele naszych graczy. Zapraszam do wspólnej zabawy. A w Multi Multi do wygrania jest nawet dwadzieścia pięć milionów złotych. Wystarczy trafnie wytypować dziesięć liczb, grać z plusem za dziesięciokrotną stawkę. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy dwadzieścia liczb. Wylosowane zostały liczby osiemdziesiąt, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia sześć, sześćdziesiąt dwa, siedemdziesiąt sześć, trzydzieści cztery, czterdzieści pięć, dziewięć, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt cztery, siedemnaście, siedemdziesiąt jeden, czterdzieści siedem, trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem, trzydzieści siedem. Liczba trzydzieści siedem jest plusem. Piątek należał do gracza Mini Lotto z Częstochowy, który trafiając piątkę zgarnął wczoraj ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Gratuluję wygranej i zapraszam do gry.
W kasecie maszyny losującej znajdują się czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i losujemy pięć liczb. Oto wylosowane liczby. trzydzieści pięć, dwa, dwadzieścia osiem, dwadzieścia, trzydzieści siedem. W kaskadzie do wygrania jest aż dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, a jeden los daje aż dwie szanse na wygraną. Zapraszam na losowanie dwunastu liczb. W kasecie maszyny losującej znajdują się dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny losującej jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy dwanaście liczb. Oto wylosowane liczby. trzy, dwadzieścia, jedenaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy, dziewięć, trzynaście, sześć, dwa, cztery, czternaście, dwadzieścia dwa. W superszansie wygrana pierwszego stopnia wynosi dwa miliony złotych. Zasady gry są proste. Wystarczy za dwa złote aktywować siedmiocyfrowy numer znajdujący się na kuponach wybranych gier Lotto. Można także podać swój numer, a oto dzisiejsze szczęśliwe cyfry. dwa, pięć, zero, jeden, zero, jeden, jeden. Serdecznie gratuluję zwycięzcom. A od wczoraj ekstra pensją cieszy się grający w Gdyni zwycięzca piątkowego losowania. Będzie otrzymywał pięć tysięcy złotych miesięcznie przez dwadzieścia lat. Gratuluję wygranej i zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowania.
Drodzy Państwo, losowanie Ekstra Premii odbędzie się poza wizją, a to losowanie zostanie przekazane Państwu na stronie lotto kropka p l. A teraz przechodzimy do losowania Ekstra Pensji. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste, zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia osiem, osiemnaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest liczba jeden. Drodzy Państwo, losowanie Ekstra Premii odbędzie się poza wizją, a to losowanie zostanie przeprowadzone w obecności Komisji Kontroli Gier i Zakładów. A o wynikach tego losowania poinformujemy Państwa na stronie w w w kropka lotto kropka p l. Czas na grę, dzięki której można zostać Lotto milionerem. A w dzisiejszym losowaniu Lotto do zdobycia mogą być ponad trzy miliony siedemset tysięcy złotych. W Lotto padają także wygrane niższych stopni, tysiące piątek, czwórek oraz trójek. Zapraszam na losowanie Lotto, a zaraz po nim na Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej znajduje się po czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowania. Oto liczby wylosowane w Lotto. czterdzieści siedem, trzydzieści sześć, trzynaście, dziesięć, osiem, czterdzieści cztery. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. trzydzieści jeden, czterdzieści jeden, sześć, siedemnaście, czternaście, czterdzieści trzy.
Wyniki losowań będą dostępne na stronie lotto kropka p l. Na tej stronie można grać w gry Lotto online. Taki sposób gry wybrał już ponad sześćset tysięcy osób. Przypominam, że ruszył sezon na warszawskim torze wyścigów konnych na Służewcu. Ekstra premia. Zapraszamy na wyniki losowania Ekstra Premii na stronie lotto kropka p l. To losowanie odbędzie się poza wizją w obecności Komisji Kontroli Gier i Zakładów. Przepraszamy za te trudności techniczne. Drodzy Państwo, dziękuję za dzisiejszy program. Zapraszam serdecznie na Tor Służewiec. Żegnam się z Państwem i zapraszam na jutrzejsze losowania, które poprowadzi Renata Molenda. Dobranoc.
Życie jest pełne wielkich chwil. Już od sześćdziesięciu pięciu lat przeżywamy wielkie chwile razem z Totalizatorem Sportowym, największym mecenasem sportu i kultury w Polsce.